Jak wiecie, w sobotę byłem spotkać się z ziomeczkami z ekipy LEGO Masters trzy, ale odwiedziliśmy również LEGO Store i teraz pokazuję, co tam kupiłem. To znaczy, że kupiłem jeden kubeczek Pick a Brick i czemu tak mało, to już wiecie z filmu, który ukazał się w sobotę, ale teraz go sobie rozbierzemy, rozdzielimy i zobaczymy, ile tego faktycznie jest w środku. Ale nim zacznę, jeszcze szybko foteczka na Insta. Jak to rozsypałem, wygląda to tak i ni chuchu nie wygląda, że zmieściło się to w tym kubeczku, bez kitu. I ja już skończyłem liczenie i pewnie jesteście ciekawi, ile wyszło. To już pokazuję. A wyszło, słuchajcie, niemało. Tych oto listków mam czterysta czterdzieści, natomiast tutaj tych łodyżek sto czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt tego innego rodzaju łodyg, różowiutkich kwiatuszków natomiast dwieście, aż czterysta czterdzieści sztuk tych gwiazdek i aż dwieście tych kostek. Dodatkowo została mi taka oto kubka, tak, została, bo ta idzie dla mnie, a ta idzie na mój sklep, oczywiście przystań klocków kropka p l. Biorąc pod uwagę, że mamy tu ponad tysiąc elementów, no to chyba się opłaca.